Ze mną prezes Mariusz Sierko. Panie prezesie, zadam podobne pytanie co trenerowi Sylwestrowi Buczyńskiemu. Łatwo nie było. Przed dwoma laty ograł nas Promień Żary, przed rokiem Tęcza Krosno Odrzańskie, ale są już mega postępy. To było dzisiaj widać. W końcu mamy ten awans do kolejnej rundy. No i cóż, jak oceniasz ten mecz, bo zaczęło się bardzo nieciekawie. Wydawało mi się, komentując to spotkanie, że zaraz będzie 0-2 i znowu ten cały misterny plan pójdzie. Nie będę już tutaj brzydko mówił. Czy miałeś takie same wrażenie?
No, <laughs> witam, dzień dobry przede wszystkim. Wrażenie miałem na pewno inaczej, zacznijmy od początku. Przede wszystkim to jest już trzecia runda, tak? Bo zrobiliśmy wtedy awans, już jest trzecia runda, czyli pokonując Kunicę, teraz pokonaliśmy drugą Lechię, jesteśmy w trzeciej rundzie.
Aha, dokładnie, tak. Mhm.
Chyba wiecie, jeszcze tego nie było nigdy do tej pory.
Chyba nie.
No powiem szczerze, jeżeli chodzi o sam mecz, no błąd Konrada później się zrehabilitował, bo kilka naprawdę fantastycznych interwencji.
Kapitalnie bronił.
Natomiast sam mecz, no bałem się pierwszych tych 15-20 minut, znając swój zespół. Podeszliśmy do tego pełni profesjonalnie, jak taki wytrawny bokser, tak? Tutaj Lechia Młoda się wyszalała, Lechia Młoda strzeliła bramkę. No fajnie, że nie straciliśmy tej drugiej bramki, no i potem czekałem na to 1-1. Udało się strzelić i jest ok. Od razu też, Kamil, powiedzmy, że graliśmy w bardzo okrojonym składzie, bez kilku podstawowych zawodników.
Gracjan Towarnicki.
Gracjan, Przemka nie było z tyłu, to było widać tutaj brak Przemka.
Mhm.
Nie było też, mówię, zmian, nie ma Kenego, który w sobotę ma ślub, także no graliśmy praktycznie gołą jedenastką, plus na ławce Albert, który też jest kontuzjowany, przeziębiony był, chyba bohater dzisiejszego meczu Gracjan Arkuszewski, także szacunek za podejście do chłopaków, bo po tym ciężkim meczu w Krośnie tutaj dźwignęliśmy się i naprawdę zrobiliśmy fajny wynik.
Powiedziałeś, że bohaterem jest Gracjan Arkuszewski. Ja bym tutaj jednak się nie zgodził, bo świetną partię, kapitalną partię zagrał Bartek Konieczny.
A Bartek to jest, no tak jak ci powiedziałem, nie?
Mbappé, bo on ma te takie cieszynki jak Mbappé.
Rozmawialiśmy na początku, tak? Jak pytałeś mnie o tych nowych chłopaków, ja mówiłem, że będzie to niespodzianka i głęboko wierzę, że Bartek tu jeszcze nie raz zagra na fajnym poziomie, niekoniecznie okręgówki, ale myślę, że przyszłościowo i czwartej ligi, może później jeszcze wyżej.
Powiedz mi, jak przyjąłeś wiadomość o tym, że zespół, który wygrał 3 razy pod rząd Puchar Polski 12 października zagra z ekstraklasową Jagiellonią, odpada z tego pucharu, że nie zagramy już z Lechią?
No jest mi przykro z tego powodu, bo miałem nadzieję, że po wygraniu jedynki, po wygraniu z dwójką spotkamy się z jedynką, natomiast to taki psikus nam z Bącznek zrobił, no ale uważam, że jest tak dużo fajnych zespołów i tutaj możemy zagrać jeszcze naprawdę z fajnymi markowymi zespołami.
Pogoń Świebodzin. Między...
Co ty tak z tą Pogonią Świebodzin?
No nie wiem, no z kim?
<laughs> Nie.
No, a z kim byś chciał zagrać? Co, z Pogonią z Wężyska?
Wężyska się wycofały.
No ja <laughs> wiem, to był taki akurat żart.
Może z Czerwieńskiem.
No na przykład.
<laughs> Kolejny. Nie no, żartuję oczywiście, nie no.
Łechnica chyba wygrała z Czarnymi Żagań dzisiaj.
Tak, no to jest szansa, słuchajcie, jest cały czas szansa, że my będziemy tam bardzo wysoko na wiosnę. Słuchajcie, no rozgłos jest coraz większy, ta fuzja z Felgenhauerem, to połączenie przynosi efekty, naprawdę dużo ludzi dzwoni gdzieś spoza, do tej pory to gdzieś okolic było, tak, powiat żarski, natomiast już teraz mam dużo, dużo takich informacji gdzieś z okolic i Gorzowa, i za Gorzowem. No wszyscy powoli zaczynają chyba czuć respekt i każdy zaczyna czuć gdzieś tam ten delikatny oddech Stali Jasień.
I tak już na koniec Wiktoria Szczaniec, mecz w niedzielę. Mówiłeś mi kilka tygodni temu, że ten zespół miałeś okazję na żywo oglądać, że naprawdę solidny zespół, mocny zespół, z zawodnikami mocno dobrze zbudowanymi, świetni w defensywie. Jaki to będzie mecz twoim zdaniem w niedzielę?
Ja mam przede wszystkim nadzieję, że w moim zespole, czyli w Stali, tutaj wszyscy zawodnicy kontuzjowani dojdą do siebie, bo jest to naprawdę problem w tym momencie, bo mamy kilka zmian takich nieaktywnych. Natomiast jeżeli chodzi o Szczaniec, tak, my powiem Ci, Kamil, jesteśmy chyba do każdego meczu przygotowani, bo obserwujemy przeciwnika, mamy gdzieś swojego szpiega i obserwujemy już i zarówno Szczaniec, i obserwujemy Czerwieńsk, także no, pojedziemy tam na pewno przygotowani.
No i tego oczywiście prezesowi Mariuszowi Sierko życzę i całej drużynie. Widzimy się oczywiście w niedzielę i na mecz zapraszamy.
Dziękuję.